Siemaneczko widzowie, dzisiaj sobie nagramy parkour jakby. Nie wiem, ile to też będzie trwało, bo będę próbował różne mapki. Będę szukał jakichś mapek do nagrywania, no i zobaczymy jakby, nie? I dajcie łapkę i suba, proszę. Bo to mi naprawdę pomaga. Jesteśmy już. Oj, co gdzie wyszłam? Dobra, hop. Nie jestem też za dobry w parkoura. Akurat. Co tu? What the hell? Jak to mam zrobić? A dobra. Tutaj. Co? Jak ja mam tutaj? I co teraz? Nie, coś tu jest? Ja jestem dobra, jestem głupi po prostu. Teraz tu. Dobra, po prostu nie mam mózgu. Bo to przecież to mnie bije. Dobra. Popala. No i co teraz? Dobra. Ja, ja nie umiem oceniać sytuacji, tak? Co ja właśnie zrobiłem? Troszkę zacina. Ale tylko troszkę. Na szczęście. Teraz gdzie? Tutaj po prostu, dobra. Jeszcze nie spadam ani razu. Więc jest dobrze. Dobra, strzałki mi pomagają, więc jest dobrze. Za dużo razy mówię, jest, więc jest dobrze. Dobra. Gdzie teraz? Dobra, tutaj. Up. Jesteśmy. Teraz w dół, czy... Nie ma nic. No jestem tu, tam gdzie byłem. Co? Dobra, idziemy jeszcze raz. Speedrunem dosłownie. Hop, hop. Na pewno ja miałem tu skoczyć? Dobra, sprawdźmy to. Nie. Dobra. To będzie ciężkie przecież.
Mówiłem, że nie umiem do parkura dorobić. Po co ja się podjąłem takiego zadania? Dobra. Idzie teraz. Oczywiście, oczywiście muszę być taki głupi. Nie, kurde, nie myślę normalnie dosłownie. Dobra, to już jest. Teraz speedrun robię. Co, domek? Do domku idzie się tu. No i co? Ej, jest, nie? Jeszcze ani razu nie wiem, czy coś w ogóle się da spaść. Tak na dół. Mogę też zrobić taki odcinek. Kurde, z przyjaciółmi, żebyśmy się jakby zrzucali i tak dalej, nie? Wiecie, o co chodzi. Ach, tu. Ja to nie wiem kiedy. No i jestem tu sobie. I teraz crafting. Yy, hop. Nie, to będzie chyba dosyć długie. Dobra. Tu. Ach, tu, dobra. Teraz to już wiem. Domek. I z domku tu. No okej. Ach. Co? I co, ja mam tutaj skoczyć? Nie, bo przecież to nic mi nie daje. I dobra, znowu nie wiem, co mam zrobić. Przejdźmy tędy. No dobra, nienawidzę takich skoków. Czy jestem głupi? Nie wiem. Ja mam to przejść? Nie wiem. Mogę postawić? Nie mogę postawić. Przecież tu nic nie ma. Jakbym skoczył niby na to. Nie wiem, czy bym dał radę. Ten skok jest łatwy. Ten już nie. Nienawidzę sto osiemdziesiąt, naprawdę. Przeszłem. I co teraz tu? <laughs> Ja już nie przejdę tej sto osiemdziesiątki kolejny raz. Pff, a jednak. No, kurde. No tak, to trzeba tak przejść. No to powodzenia.
Hej! No kurde. Co mi tak zacina? Poczekajcie. U. Bo to i tak na razie nie sprzyda mi się tak naprawdę. Bo sobie robię parkour. Noż. A teraz spadnę, to się tak zdenerwuję. Let's go. Najtrudniejszy poziom. Jak na razie. Nie. Nie, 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 nie. The hell? Bo nie wiem, czy ja dobrze poszłem? Dobra, przynajmniej mam regenerację. O! Da się potem wspinać? Da się. Aha! I co? Nie wiem. Przestań się palić, grubasie. No i przez to spadłem, no! O nie. Ten poziom chyba jest najgorszy. Bo no... Bo no, no, no. No nie! Dawaj. Trzeba tu przechodzić? Trzeba. Jak będę po prostu trzymał, to i tak mi da radę, dobra. Więc trzymam, schodzę, trzymam. Jest. Nie, nie spadł. <gasps> Nie. Jakiś checkpoint. Checkpoint, where is? Coś ci chyba boli. No dobra. To już musi być checkpoint. Się tam nie doskoczę, ja się zahaczę i spadnę. Sram! Nie, dobra, nie mogę spaść przynajmniej tam. Nie mogę spaść do tego. Na sam dół. No, przecież byłem! Albo blisko.
Widzowie, no co to jest? Kto wymyślił ten poziom? Nienawidzę parkouru. Nie, jestem debilem. Jeszcze nie zaskoczyłem. O, spokój, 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 spokój. Po coś ten tutaj płotek chyba jest, co nie? No właśnie, no właśnie. No właśnie. Coś się chyba boli. Nie ma checkpointa. Proszę, nie zrób tego. Checkpoint, let's go. To jest S. To też jest S. No, mega, mega S. Noleq. Dobra, żyję. Dobra, to jest jakieś trudne gówno. Dobra, spróbujmy tędy. Gdzie tu jest w ogóle jakiś checkpoint? Dobra, jesteśmy tutaj. I co mam tutaj zrobić? Tutaj. Dobra. Mhm. Jestem mądry, naprawdę. Wyższej inteligencji to ja chyba nie mam! Czy ten film będzie trwał tak długo? Tutaj miałem iść, ty głupku obsrany. Aha. Tu jest takie gówno, które trzeba przeskoczyć. Haha, jestem mądrzejszy. Hop, hop, hop. Ha, ha, ha. Jeszcze mi powiedz, że tu się Warden zrespi, nie? To już w ogóle. O. Ogólnie nie przechodziłem jeszcze tego poziomu. Nigdy. Te kwiatki lubię, one są fajne. No oczywiście, że trzeba tak zrobić. Po lianach, człowieku. Się trzeba śpinać, jak Tarzan. No i czemu mi spada? Nie rozumiem. No. Dlaczego mi idzie do przodu? No w końcu. Impossible. Szybko. Haha. <clears throat> Nie chwal dnia przed zachodem słońca.
Szybko! Trzymaj spację. Ale nie trzymaj W. Trzymaj spację, nie trzymaj W. Spacja. Dobra. Jestem już daleko, jestem już daleko. Proszę. Dobra. E <clears throat> nie dam rady, ja nie dam rady, no. Hop. Dobra, chill. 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 Chill, ho ho. Dun, tarara, ha, ha. Dobra, żebym się tylko nie ślizgnął. No, jakiś znak zapytania. Patrz, jakie to będzie łatwiutkie. Tu pewnie trzeba jakoś wejść. Albo nie. No, jakiś... Aha, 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 ale parkour mocny normalnie. No jestem. S, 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 S. Ajajaj, czekajcie, zobaczę tylko. A dobra, to Esunia! Skip, skip. No dobra, teraz, teraz już bez bawienia się przechodzę, przechodzę to po prostu. Wiecie, ja się bawiłem, jakby wiecie, co jest pięć. No, widzicie, już wiem, ja już wiem, co mam robić, no. Tutaj drabineczki. Tutaj nie ma nic nade mną, skok. No i łatwo, co nie? Łatwiutko! Hop. A jeśli nie umiecie na przykład pobierać map w Minecrafcie, to nie wiem, czy wam pomogę. <laughs> Dobra, a w sumie macie dużo poradników, więc... Więc na pewno sobie dacie radę, wierzę w was. Hop, hop. Oj, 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 tarararara, skrzynia endu. Nie, dobra, to będzie znowu jakieś mega ciężkie gówno, co? Nie, dobra, to jest mega S. Więc łatwo! Muszę się troszkę tutaj podniecić, żeby zaraz spaść na sam dół, jakby wiecie, co jest, co jest pięć, tak? Wiecie, co jest pięć. Hmm. Aha.
Przecież takie parkury to są dla jakichś prosów, a nie dla jakichś początkujących, tak jak ja. Tu, tu, ru, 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 tu, tu, ri, ti, ti. Turururum, turum, tu, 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 tum, tu, tum. Mm, czy coś tu jest? Nie. Tu. Siema. Tutaj? My tam byliśmy. Jak daleko my jesteśmy? Przecież już koniec! Nie gadaj, że to tak krótkie jest. No przecież to jest koniec! A nie, no drzewo trzeba jeszcze wejść. Ale to ten film będzie mega krótki. Ja myślałem, że on jest trochę dłuższy. Że będzie. No i jak ja mam to przejść? Tu jest jakieś gówno. Na to nie mogę. Dobra, już wiem. No, Kajtuś, weź ty myśl może lepiej. <sighs> Oj. Niedobrze, bo mi się zbiera ciśnienie w pośladkach i będę musiał chyba iść. O! F P S Tank for Play Poland! Poland! O! Eee. Dobra, sprawdźmy, co jeszcze na górze i ty, tym akcentem skończymy film najprawdopodobniej. Najprawdopodobniej. Ale nie wiem. Bo nie wiem. Bo tak. Bo nie wiem. Bo tak. Bo nie wiem. Znajdę jeszcze jakąś jedną. Może jeszcze dzisiaj wleci odcinek. Jakiś. Dobra. Przecież to jest naj, najłatwiejsza część tego parkura, to drzewo. X P Bottle, Weatherline. Wow! Firework? Oj, oj, oj. Dobra. Widzowie. Nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę. I się włączyło i się nie włączy. A, patrz teraz. Oj. To będzie chyba na miniaturkę. <gasps> No way! Lecimy sobie tutaj. No i miniatureczka będzie, tylko muszę sobie włączyć. Miniatureczka będzie sium, bam, tralalala. Tung, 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 sahur. Dobra, ja wam dziękuję za oglądanie. I ja was żegnam. Baju, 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 haha, baju.